Witamy serdecznie, sobota 7:40. Targowisko miejskie w miejscowości Tczew. Bardzo dużo, dużo gołębi, dużo hodowców. Zapraszamy na oglądanie, na filmik. Zaczynamy od pierwszej klatki. Nie ma gdzie gołębi już stawiać. Zobaczcie, wszędzie stawiają. Gołębi naprawdę jest bardzo dużo.
Te mogą być w parze, bo mam w samochodzie jeszcze trzy samice, ale z tym samcem nie może być, bo to gniaździaki, to było.
Co to za rasa?
Olbrzym belgijski. Bel.
Belg? Kolor inny, nie?
Rudy. Nie.
Rudy, rudy. A tu jakie ładne garłacze. To pana?
Tak.
Jaka cena takiej pary?
300.
300?
Te, tamte 200.
A czym się różnią?
Te są ładniejsze, widać, są troszkę słabsze.
Pompują się lepiej?
Nie, nie, to chodzi o postawę.
No. To para i to para.
Tak, tak.
300 i 200. Bardzo ładne, czyste, zadbane gołębie. Bo niektóre to tragedia, nie?
Tak.
Ja się nie chcę patrzeć, nie? Nie, naprawdę ładne były garłacze, zadbane. Tu mamy takie indyki. O, Tadek kiedyś trzymał takie, pamiętacie? Ile takie? Co?
120 za sztukę.
Za parę czy za sztukę? Są młode czy stare?
Zeszłoroczne.
Tak?
No.
To pana chowo? Co?
Tak, tak. Moje. Mojego chowu.
A kaczki takie po ile?
Po 280.
Za parę?
No.
Mandarynki to są czy karolinki?
Mandarynki, pan dobrze wie.
Nie pytam się, bo nie wszyscy wiedzą, proszę pana.
Ale oczywiście, ale jako fachowiec, ja mam pana jako fachowca, bo
Ja wiem wszystko, ale nie o to. Ale ludzie oglądają, nie wszyscy wiedzą. Dlatego ja się pytam, ja nie mogę powiedzieć, bo to nie mój towar jest.
rozumiem.
Ja mogę powiedzieć, że to jest bażant.
Oczywiście. Tak, tak.
Mam rację? A to jest kaczka.
Oczywiście. Ja pana oglądam na YouTube, to tak, ja to mówię, że pana...
Dlatego, proszę państwa, to jest kaczka mandarynka, tak?
Tak.
Wiem, że są dwie pary. Ciemniejsze są samczyki, jaśniejsze są samiczki.
Tak.
Widzę, że są kopiowane.
Zeszłoroczne obrączkowe.
Jak cena 280 zł za parkę. Dlatego ja nie mogę powiedzieć sam sobie, bo to nie jest mój towar.
Ja rozumiem, bo ja tam w tej branży się tak nie znam jak pan.
Ja tylko o to chodzi, że oglądają mnie wszyscy, co nie wszyscy znają się.
No.
Lepiej się zapytać właściciela.
A tam, ale to w innych miejscach, to tak jakby pana głos, to pan też w innych miejscach jest?
Nie jak w innych miejscach.
No na przykład w Płońsku, jak gdyby.
No to jestem.
Aha. No.
No jestem. No jestem. Jak mój głos, to jestem, nie?
No.
Nowy Dwór albo gdzieś tam, no jeżdżę.
Tak.
No tak. U innego jakiegoś tam znajomego.
A co, pan chce też jechać ze mną kiedyś na targ?
No może tak, ale nie, ale tak zaobserwowałem, że to jeden gość.
<laughs> Ale powiem panu tak, nie wszystkich się pytam, bo są głupie odpowiedzi.
No.
Albo sprzedane, albo żartuje, gołąb warty 200, on mówi 20. No po co taka odzywka?
Tak, tak. Słusznie, słusznie.
Ja to mówię, ja nie muszę mówić tego.
Rozumiem.
Jak chcę, bo inni się mnie pytają, czemu pan cen nie pyta.
Tak.
Niech sami przyjdą tu z telefonem i sobie nagrają.
Tak jest, tak jest.
Niektóry chce 5 zł za nagrywanie, niektóry odzywa się brzydko. No proszę pana, tak zależy kto jak nogą stał.
No, tak, tak, tak. Doskonale to rozumiem.
Dlatego ja nagram. Wiem, który jest normalny facet, to mogę się go zapytać.
Oczywiście.
Po co jakieś nerwy, nie?
Pewnie.
Kaczki widzieliście, 140 zł sztuka, jakby ktoś chciał na sztuki, parka 280. Pawiki, indyki 120.
Jak mi uciekł, tak stoję, kurwa, jabłka sprzedała, nie dostałem jabłek, ale
Tutaj mamy takie ptaszki. To nie z tej strony, muszę iść z tamtej strony, bo tu będą klatki odwrotnie. To nie będą... 120. Już mu powiedziałem. Co? Tu idziemy z tej strony. O, indyjskie pawie. Po ile te indyjskie pawiki?
Po 80 zł para.
Para. To są indyjskie, nie?
Tak.
Tylko białe pan ma?
Same białe.
Eleganckie. Teraz ich dużo już, nie? Kiedyś ich nie było, nie?
A zależy jak się trafi.
To? No. Tam jest dużo, na tamtej stronie. Tu mamy garłacze. Trzy wiedeńskie były. A tu jest. Ten jest bardzo ładny. Ale jeden. Ile za to?
Nie moje, nie moje to.
Nie pana? Tu same pasiaki, jasne. Tu to jest kocioł. A szare. Słabe. Takie pod kij. Niektóre to wstyd puścić do gołębnika, panowie. Ten zobaczcie. Się źle sparzyło i tak wyszło. A tu masłowe. Tutaj mamy takie.
Cześć, cześć, cześć. Panowie, naprawdę jest bardzo duży targ. Bociany bardzo ładne widzę. Które takie bociany?
Po stówie.
Za parę? Za sztukę? 100 zł za sztukę.
Dobra, to pan szuka mnie tej samicy tam. To żeby był pewny, bo ostatnio miałem kupić parę, a były dwa samce.
Tu białe pawiki. No i po stówce pan kupił. Po ile te kurki?
60 zł.
A te tak samo? Kurki 60 zł.
Jakiej cenie kura?
Ja nie wiem. Tam się pytałem 60 zł.
A co pani pyta?
Tu ładny widynek.
Nie, parę.
Para? A para ile?
8 dych.
8 dych?
Tu słabsze na tej stronie gołębie. Więcej kur widzę. Papug. Tutaj jeszcze widziałem jakieś gołębie.
Jest tutaj, jest tutaj? Ja wiem, gdzie.
Darek ma.
Co tam potrzeba?
Kurek takich pan nie ma?
Stówka.
W domu?
W domu mam kurkę nogę.
Po ile? Po ile? Ile pan ma takich w domu kurek?
Czekaj pan. Mam 4 takie kurki, nie?
Po ile?
Nie wiem, po 5 dych.
A skąd pan jest?
Ze Starogardu.
A za tydzień pan będzie?
No, powinienem być, nie?
Więcej niż 4 nie będzie.
Nie.
A jakie to są?
Proszę?
Jak one się nazywają?
Lili te, no, srebrzytki, czy jakieś tam, no, srebrzytki, nie?
Srebrzytki, nie?
<clears throat> Mam taką parkę, to sobie tą parkę zostawię, bo one...
Ja nie chcę, bo ja mam małe koguciki. A nie mam kurek już, bo mi się wszystkie potopiły.
Aha. Potopiły się?
No wstawię. Albo psy zjadły.
Cholera, Ten, nie? <clears throat> No, następnym tydzień może będę, nie?
No.
To...
Później podejdę, wezmę numer.
Dobrze.
Andelundy, panowie. Bociany siwe. Pocztowe. Tam panowie ze Starogardu ktoś chce mi oddać całą hodowlę za darmo w dobre ręce. Mam nagrać, jakby ktoś chciał całą hodowlę. Ponad 100 gołębi pocztowych. Pan dobrze lata, likwiduje ze względów zdrowotnych. Nie chce żadnych pieniędzy. Mogę później podać kontakt, jakby ktoś był zainteresowany, to ja opowiem później na filmie na początku. Tu mam bociany, widzę. Pocztowe. 8 godzina już, panowie, już godzinę nagrywam, nie? Co to za kury te czarne, jak się nazywają?
A ja mam.
Kajama? Jaka cena?
200 za parę.
200 za parę? Takie inne, nie? Tu papugi jeszcze dogramy, panowie. Bardzo ładne. Papuszki. O, te będą ładne.
Tu mamy faliste w różne kolory, widzę białe, zielone, niebieskie. A tu jakie wróbeleczki. Tu mamy gołąbeczki.
Ja sobie kupiłem od wojska też parę wróblików.
Ładne, eleganckie tu kurki.
Jak będzie baba niegrzeczna, to jej wpierdolę. Jak będzie baba niegrzeczna, to dostanie po dupie. I to po gołej jeszcze.
A co tu mamy? To czerwone co to jest, proszę pana?
Samczyk.
Ile ma kosztować?
Stówkę.
Samiczki pan nie ma.
Nie, nie mam.
A w domu nie ma pan parki takiej?
W domu mam, ale to już do rozmnożenia, nie?
Dużo pan tego ma?
Nie, mam dwie pary takie ładne ustawione.
Nie chce pan pary sprzedać.
Jak będą młode.
No. A to same nie chowa, nie?
Trzeba podkładać. To papkuję później albo gruszką, albo podkładać jakieś śmieci, nie?
No.
Mamki.
A jakie kolory pan ma?
Czarne i czerwone.
Czarne i czerwone. Ładne, nie?
Ładnie wyglądają.
Ładne, ładne. I nie ma ich, nie? Nie ma ich.
Będzie, przywiezie, jeszcze jabłko będzie. To jest to i smak, nie?
O, tu pani ma gadane na jabłka, elegancko, nie? Bajera dobra, nie? Na jabłka.
Bardzo dobre są, zaraz zjadą to.
No. Elegancko, bajera, nie? To pani gąbki?
Nie, to są kolegi.
Jaka cena?
Po 100 zł parka.
Za sztukę?
Parka.
Aha. A pani, a te pani?
A to też kolegi.
A pani co ma?
A moje 100?
A te kanareczki po ile?
Kanarki za stówkę.
To pani nie wiesz, jak mówisz, że twoje?
Nie wiem, panie, bo ja nie rządzę kanarkami, ja tylko pilnuję miejsca.
A.
Stasiek, powiedz panu, po ile kanarki?
Po ile kanarki?
1,90 zł.
Ile?
90.
Za sztukę?
Sami.
90 zł za sztukę.
Ten tutaj.
A te u góry?
A u góry tak po 20, zeberki.
Po ile?
20 zł.
A tu kanareczek. No ładny, nie? Śpiewają, nie?
Kanarki, samce tak.
Tu mamy takie papuszki. Ładne klatki. Papuga tęczowa, 50 zł sztuka. O, to jest dobrze.
Panie, tam już jest, samczyka mam nad to jednego, bo poszły już, nie?
Tu jakie ładne.
Tak. I tu niebieski jest też samiec, nie? O, tu jest para, która spasowana jest, nie?
Tu jest elegancka.
Na tym, nie? Ten samczyk jest nad to, nie? Bo ten już ma, to są one dopiero gdzieś standard.
To są faliste?
Tu ma pan flisę, ale to są tęczowe, inny gatunek taki, nie? Że one innych kolorów nie rzucą, nie?
No.
Jakby pan pomieszał, koniec już jest, nie? Tych tęczowych mało jest, to z Meksyku przywiezione, bo
No.
To jest samiec?
to jest samiec.
A to podobne do tego, nie?
Co? Tak, teraz pan zobaczy różnicę. To są tęczowe falisy, a to faliste standard. Tych jest mało w ogóle na tym, nie?
Takie duże one trochę, nie?
No dlatego na tym to polega. Ja dwa razy mistrza Polski miałem te lata 70., nie?
Ile takie kosztują?
Panie, ja za parę jeszcze 350 zł porozbijałem, bo jedną samicę samca stówę, no to ma pan rację, co one są już tutaj sparowane to wszystko.
A ta para? Stówę, tak?
Te mogą już iść w parkę tutaj, te jeszcze musiałby poczekać, te mieć, nie najlepiej pary, bo one jeszcze urosną.
Stówkę parka, tamte 350 i tak to wygląda. Dobra, tu coś jeszcze walniemy. Tu mamy kaczki, kury, o znowu youtubera mamy. Dobra. Po ile takie kaczory?
To nie są kaczory.
Kaczki? Po ile kaczki?
Po 60 zł.
60 zł. To jest roczne?
Tak, to są z tamtego roku.
60 zł na czarninkę, eleganckie, pyszne. Dobra, panowie, pozdrawiamy z targowiska miejskiego. 8 godzina. Trzaśniemy jeszcze jeden filmik. Zobaczcie, 8 godzina, jeszcze targowisko duże. Dobra, do zobaczenia na kolejnych filmach. Pozdrawiamy.